Cześć wszystkim, jesteście na kanale Wielkie Mi Halo. No i ostatnio okazało się jednak, że Wielkie Mi Halo to nie tylko kanał na YouTube. Otóż widzicie, jaka jest, jaki jest ruch na kanale, jest dość skromny, cały czas mam do załatwienia filmiki z trzeciego wspólnego grania Tundry, ale niestety wszystkie sprawy się w ten sposób przeciągają. Ogólnie tematyka związana z Halo ogranicza się w tej chwili tylko do yy, cotygodniowych, comiesięcznych aktualizacji i z racji właśnie tych aktualizacji głównie pojawiają się jakieś materiały tutaj, ale ja nie, nie to, że sobie siedzę tutaj yy, wygodnie z drinkami i patrzę sobie to, co już zrobiłem, zadowolony z siebie. Prowadzę inną działalność, niekoniecznie YouTube'ową, niekoniecznie związaną z materiałami audiowizualnymi, czyli z głupimi filmikami na YouTubie. Otóż wziąłem się za tłumaczenie komiksów. Część z Was może już to widziała, bo to promowałem głównie na Facebooku. Chwaliłem się tam, że wziąłem się za tłumaczenie komiksów, zeszytów Halo Escalation, które kontynuują fabułę Halo cztery, czyli ten wątek cały z powrotem Dydakta i ponownym zagrożeniem Ziemi. No i pierwszy komiks jest już jakiś czas gotowy, w tej chwili kończę pracę nad drugim, czyli to był zeszyt ósmy, teraz będzie dziewiąty. Zamierzam jeszcze oczywiście zająć się dziesiątym, żeby była cała ta historia skupiona wokół Master Chiefa i niebieskich, tego ich zjednoczenia, żeby to było jakoś w miarę klarownie, klarowne, sensowne. To jest taki fragment, który się najbardziej łączy z grami, więc na niego padło. Jeżeli to się uda, jeżeli to wszystko jakoś wypali, jeżeli jakoś się przyjmie, a pierwszy zeszyt przyjął się bardzo fajnie, miał bardzo yy, całkiem niezły odzew i całkiem nie, niezłą, duże, nie, niezłą ilość yy, wyświetleń. Wiem, że to brzmi tragicznie, ale yy, no takie są fakty, to jest coś, co świadczy o tym, że jednak się jakoś to przyjęło dobrze i to mnie bardzo zachęca do tego, żeby robić to dalej, więc być może uda się zacząć wszystko od pierwszego numeru. Zobaczymy, jak to wyjdzie, powtarzam. W tej chwili kończę pracę nad drugim zeszytem, jestem bardzo zadowolony z efektu, bardzo fajnie mi się to robi. No i mam nadzieję, że to wszystko jakoś pójdzie do przodu, mam nadzieję, że jak najwięcej osób to sprawdzi, mam nadzieję, że y, nikt mnie tutaj nie zdejmie przez okno, kiedy to wszystko nagrywam. Za to, za to, że po prostu udostępniam tego typu treści y, powszechnie. Teraz dzięki wielkie za uwagę, zapraszam na wszelkiego rodzaju linki, które macie w opisie. Na pierwszy gotowy oficjalnie zeszyt, dodam tam też link oczywiście, jak drugi będzie gotowy. No i patrzymy cały czas naprzód, zobaczymy, co przyniesie przyszłość, no bo jak się właśnie okazuje, Wielkie Mi Halo to nie tylko kanał YouTube i bardziej będzie to jedna z części działalności, która teraz wygląda jak wygląda. Dzięki za uwagę, dzięki za cierpliwość, na razie.